SHIMA TX-3 to krótkie buty motocyklowe o lekko sportowym zabarwieniu. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto i zobaczmy sobie te buty z bliska. Model TX-3 od Shimy to niskie buty motocyklowe, w 100% buty szosowe, ale z lekkim zabarwieniem sportowym, chociażby w postaci tego dużego slidera. I co ciekawe, ten duży slider jest odkręcany. Mamy tutaj śrubę i jeden klik, on jest bardzo dobrze dopasowany, w żaden sposób nie lata, ale w razie potrzeby jego wymiany możemy w łatwy sposób to zrobić. Dzięki temu, że mamy jedną śrubę i mocowanie, to on też się z czasem nie rozkręci, jak to bywało w innych butach, które miały na przykład po dwie śruby. Jeżeli chodzi o rzeczy najważniejsze dla nas, motocyklistów, to z czego ten but jest wykonany i czy jest wygodny? Więc głównym zewnętrznym materiałem jest mikrofibra, czyli materiał na bazie skóry naturalnej, który jest połączony w sposób syntetyczny. Całościowo daje nam to efekt taki, że jest to materiał wysoce odporny na tarcie po asfalcie, a to jest dla nas bardzo ważne, i produkt, który bardzo wolno się starzeje, w przeciwieństwie na przykład do naturalnego zamszu. I z tego wykonany jest cały but. Mamy także odpowiednie wzmocnienia, czyli od wewnątrz mamy wzmocnienie i to naprawdę duże na palce. Mamy wzmocnienie napięte, osobno mamy piankowe ochraniacze na nasze kostki. But jest na tyle wysoki, że te kostki również zakrywa, a jednocześnie ja klasyfikuję go jako but wygodny niski. Mamy także najważniejszą rzecz, czyli wzmocnienie podeszwy od środka. Dzięki temu nasz but podczas wypadku zachowa się w taki sposób, że będzie chronił naszą nogę przed ewentualnym skręceniem. Nie jesteśmy w stanie dzięki tej podeszwie skręcić naszej stopy, ani wygiąć ją w drugą stronę. W tą stronę wiadomo, delikatnie się wygnie, bo nasza stopa też tak pracuje, natomiast w drugą stronę, żeby ją połamać, wygiąć się nie da. W dodatku, gdyby motocykl nas przygniótł, to w tą stronę również ta podeszwa wytrzyma i nie zgniecie motocykl naszej nogi. A umówmy się, no motocykle potrafią ważyć spokojnie 200 kg w górę, więc taka funkcjonalność w każdym bucie motocyklowym jest ważna. Mamy także wzmocnienia z materiału TPU na dźwignię zmiany biegów. Shima chwali się, że te żłobienia są po to, żeby jeszcze zwiększyć wytrzymałość, a w zasadzie długowieczność tego elementu, ale z własnego doświadczenia Wam powiem, że w przypadku takich butów jeszcze nigdy mi się tego nie udało zniszczyć. Więc tutaj wróżę dobrą długotrwałość. Co ciekawe, jak zobaczycie sobie na podeszwę, to jest ona też mocniej wyciągnięta do przodu. Dlaczego? Nie tylko dla designu, ale przede wszystkim dlatego, że kiedy używacie tych butów poza motocyklem, czyli po prostu chodzicie, to często takim butem można gdzieś uderzyć, zahaczyć podczas wchodzenia. Ja najczęściej to robię, kiedy właśnie wchodzę po jakichś schodach.
I dzięki temu, że mamy wyciągniętą tą podeszwę mocniej do przodu, to będzie ona chroniła nasz but, więc też teoretycznie powinien on nam służyć dłużej. Powiedzmy sobie o podeszwie. To, że jest ona wykonana w taki sposób, to też nie jest wyłącznie design, bo ona w sumie nie zostawia jakichś fajnych śladów, ale wszystkie te żłobienia są o różnej gęstości i co ciekawe, jak sobie dotkniecie palcem w sklepie, też o różnej miękkości. Niektóre są bardziej twarde, inne są bardziej miękkie. I również Shima chwali się tym, że jest to specjalna konstrukcja wykonana właśnie pod motocykl, tak żebyśmy mieli lepszy feedback na naszym motocyklu, żebyśmy lepiej czuli tą maszynę, jednocześnie żeby te buty lepiej układały się na naszych podnóżkach. A jednocześnie, kiedy chcemy podeprzeć nogę podczas zatrzymywania się motocykla na asfalcie, to te buty nie będą się na tym asfalcie ślizgały, co też jest super ważne. Jeżeli chodzi o wygodę, to tutaj również mamy kilka elementów. Pierwszym z nich i bardzo ważnym jest ta wkładka. Jest to wkładka G-Flex i jest to miękka wkładka amortyzująca. Co ciekawe, G-Flex to również są ochraniacze Shimy. Natomiast ta wkładka sprawia, że po pierwsze podczas chodzenia, tak jakbyście chodzili w butach sportowych, które mają wkładki, jest po prostu wygodniej, bo mamy amortyzację. Po drugie, podczas jazdy motocyklem również jest przyjemniej, bo wprawdzie nie naciskamy mocno na nasze podnóżki, ale motocykl zawsze jakieś wibracje generuje, a dzięki temu, że mamy absorbującą wkładkę, to mniej tych wibracji będzie przechodziło bezpośrednio na nasze stopy. I podczas samego wypadku, gdyby do jakiegoś wypadku doszło, no to to też ma funkcję właśnie absorbującą. Kolejnym elementem, który wpływa bezpośrednio na nasz komfort, jest fakt, że w środku, w cholewie mamy wiele małych absorberów, takich miękkiego po prostu wykończenia o różnej gęstości. I cała góra buta w zasadzie jest bardzo fajnie, miękko wykończona i jest bardziej elastyczna. I to bezpośrednio wpływa na to, że te buty już mają niewiele wspólnego z podobnymi butami sprzed 10 lat, w których ja miałem okazję jeździć, bo faktycznie stały się znacznie wygodniejsze. Mamy także wentylację w tym bucie. Wentylacja przede wszystkim jest po zewnętrznej stronie w postaci perforacji. Mamy także wentylację na zewnętrznych sliderach, to są slidery, nie ochraniacze. I w środku mamy również tkaninę 3D Mesh, która współgra z tą wentylacją tak, żeby rozprowadzać część tego powietrza po jak największej przestrzeni w środku. Mamy także zamek, który służy do otwierania buta. Jest on po wewnętrznej stronie i jest poprowadzony pod dużym kątem. No i oczywiście mamy także rzep.
I dzięki temu jesteśmy w stanie ten but naprawdę szeroko otworzyć, więc jeden zamek tak naprawdę wystarcza do tego, żeby w komfortowy sposób zakładać i ściągać ten but. Zapięcie rzepem również jest praktyczne, ponieważ w tej części buta mamy specjalne wzmocnienie, tak żebyśmy nie rysowali naszego motocykla, a jednocześnie nie niszczyli naszego buta, bo tutaj zawsze dochodzi do jakiegoś lekkiego tarcia. Więc mamy ten zamek zabezpieczony i nasz motocykl przy okazji również. Co ważne, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to przypomniałem sobie jeszcze, że wszystkie zewnętrzne elementy buta są sliderami. Zobaczcie, że tu mamy duży slider, to jest slider i to też jest slider, więc w razie gdyby doszło do wypadku i sunęlibyśmy po asfalcie, to mając nogę przeważnie w taki sposób, te slidery najpierw się ścierają, a dopiero później skóra. Wszystko to jest właśnie zrobione pod to, żeby ten but jak najdłużej wytrzymał podczas wypadku i wasza noga wyszła z tego wypadku możliwie bez szwanku. Chociaż z zewnątrz tego nie widać, to kiedy założycie te buty, możecie zauważyć, że fitting tego buta jest zrobiony w taki sposób, czyli dopasowanie, żeby po zapięciu pięta w środku nie latała. Nie będzie takiego dyskomfortu, że wasza noga w środku buta się przesuwa. I to też wpływa bezpośrednio na nasz komfort. Za pasywne bezpieczeństwo odpowiadają odblaski i to jest fakt, one nie zmienią waszego życia, ale po pierwsze poprawiają design, a po drugie jednak delikatnie zwiększają waszą widoczność po zmroku. Znajdziemy je w przedniej części buta, z boku, z tyłu, a nawet od środka, natomiast od środka faktycznie ten zabieg jest typowo designerski. Buty występują w kilku wersjach kolorystycznych i wyłącznie w męskiej wersji. Jeżeli buty TX-3 od Shimy Was zainteresowały, to link do tego produktu znajdziecie w opisie tego filmu. A dla wszystkich osób, które chcą te buty przymierzyć osobiście, zapraszamy do jednego z naszych sklepów.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.